Witam w wielkanocny, już nie poranek, bo po śniadaniu już zapewne wszyscy jesteśmy, a moim Państwa gościem jest ksiądz Dawid Stelmach. Witam serdecznie.
Szczęść Boże.
No właśnie, już po śniadaniu, czyli niektórzy już zdążyli się pokłócić o politykę, placki, mazurki, pogodę, księży, kościół. Czy to tak naprawdę musi wyglądać?
Odpowiedź jest nie. I tu moglibyśmy skończyć.
No właśnie.
Ale <laughs> chodzi chyba o to, żeby jednak nie skończyć. I zazwyczaj w takie dni doradzam, żeby ludzie odłożyli te dyżurne tematy, właśnie pogoda, księża i polityka i tak dalej, a skupić się jednak na tym, że w ogóle wreszcie widzimy siebie. Często jesteśmy bardzo zabiegani. Polacy należą do jednego z najbardziej zapracowanych narodów Europy, a to się też odbija na kondycji naszych relacji, spotkania z ludźmi, ale także i też naszej religijności, bo na nią mamy coraz mniej czasu.
Zatem jak to jest? Czy zmartwychwstanie Chrystusa, no jednak cud, który chyba najbardziej przekracza granice natury. Czy on naprawdę nie podlega dyskusji? To znaczy oczywiście, że katolicy wierzą, że nie. Natomiast to jest dla kogoś, kto patrzy z boku, tak niewyobrażalną tajemnicą i takim zdarzeniem, które się właściwie nie miało prawa wydarzyć.
Dokładnie tak, a tym bardziej, jeżeli mówimy o cudzie, to zawsze cud zakłada pewną dozę niepewności, tajemnicy i to nie jest matematyka. Więc chociaż mamy historyczne źródła o Chrystusie i są to relacje też niechrześcijan o tym, że mówi się o Jezusie, że rzekomo zmartwychwstał, to dalej wiara zakłada to, że jest jakiś krok w nieznane. I tak naprawdę spotkanie z żywym Chrystusem jest też przyjęciem tej prawdy o tym, że On zmartwychwstał, że żyje i co więcej, że też otworzył nam bramy życia niebieskiego po naszej śmierci.
Ma ksiądz doświadczenie też innych krajów, innych miejsc na świecie. Tak porównując, czy ten nasz katolicyzm w Polsce, czy w Europie w porównaniu z takimi krajami, na przykład Ameryki Południowej, nie jest no prawie że smutny. Ta radość zmartwychwstania jest taka, otrzyjcie już łzy płaczący, ale jednak rytm tej pieśni nie wskazuje na radość.
To jest pewne dziedzictwo, które nosimy w sobie po poprzednich pokoleniach, wiekach, bo zobaczmy, że chociażby ostatnie 200 lat naszej historii to jest 150 lat niewoli. Nie? Zabory, potem nazizm, komunizm. To wszystko spowodowało, że ci nasi przodkowie, oni naprawdę walczyli o przetrwanie.
I dlatego też, jak swego czasu pisał Pius XI, kiedy jeszcze był wcześniej, kiedy był polskim nuncjuszem apostolskim w Polsce, pisał o Polakach, że wydaje się, że ten lud ma wiarę bardzo smętną, niemalże tragiczną, ale gdy spojrzy się na ich historię, to widać, że oni w tej swojej wierze i tym smutku tak naprawdę przekazali wiarę i ocalają swoją nadzieję. Dlatego patrząc na to, jak my przeżywamy, albo na przykład wspomniano tutaj o kulturze latynoamerykańskiej, pamiętajmy, bliżej słońca, bliżej równika, więcej powodów do uśmiechnięcia. <laughs> Dzisiaj się świeci słońce. I to już człowieka inaczej nastraja, ale jest też i druga rzecz, że tutaj, gdzie my jesteśmy, jesteśmy spadkobiercami tej pewnej kultury i też naszą wiarę wyrażamy w tej, a nie innej kulturze. Nie hejtujmy tego, co jest nasze. My to po prostu przeżywamy.
To nawet nie chodzi o hejt, tylko czy nawet o jakąś taką krytykę, tylko tak patrzę na młodych. No dziś ta młodzież jest taka, że troszkę tej radości by chciała więcej.
Tak, ale ta młodzież też przeżywa swoje trudne momenty i trudno wtedy się do nich uśmiechać i trochę pajacować, kiedy ktoś na przykład jest w depresji albo ma jakiś taki swoisty meltdown. Więc dlatego myślę, że to, co mówi święty Paweł, cieszyć się z tymi, którzy się cieszą, płakać z tymi, którzy płaczą. I to jest chyba też całym wyzwaniem. Natomiast rzeczywiście, czy potrafimy przełożyć radość zmartwychwstania na naszą wiarę? Ja bym zapytał coś jeszcze. Czy my szukamy pewnych nowych sposobów wyrażania naszej wiary?
Szukamy?
To jest pytanie do nas obydwu.
Zatem nie wchodząc w bardzo głębokie rozważania, bo w końcu mamy święta, życzmy sobie zatem wielu, wielu wielkanocnych radości i niech zmartwychwstały Chrystus błogosławi. Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Dziękuję bardzo.